Witam Państwa serdecznie. Dzisiejsze posiedzenie rządu nie ma charakteru nadzwyczajnego. Nie, nie lękajcie się, drodzy Państwo, to nie są, to nie są głowice, pociski z granatnika komendanta, byłego komendanta policji Szymczyka. Nic nie eksploduje, to są atrapy, ale przyniosłem je tutaj dzisiaj z satysfakcją, żeby pokazać coś, z czego możemy być dumni. To są tylko przykłady tego i co powinno dobrze zadziałać także na wszystkich zgromadzonych, wszystkie panie i panów ministrów, jeśli chodzi o ideę szeroko pojętej repolonizacji. Tu mówimy o polskich produktach. Jutro odwiedzę miejsca, gdzie zaprezentujemy większe rzeczy, najnowocześniejsze, najnowocześniejszy sprzęt bojowy produkowany w całości w Polsce. To ma gigantyczne znaczenie, jeszcze raz chcę to podkreślić, tak jak te y, głowice produkowane, <clears throat> te oryginalne w całości w Polsce. Y, <clears throat> większość elementów y, no, produkowanych jest w tej najwyższej technologii na drukarkach trzy D. Y, to jest uzbrojenie dla polskich dronów produkowanych też w całości w Polsce, wiele rodzajów. Y, To są nie tylko drony, ale także inne bezzałogowe systemy uzbrojenia. My w tej chwili pracujemy także nad tymi naziemnymi, lądowymi urządzeniami, które będą bezzałogowo operować na, także na lądzie. Jutro to zaprezentuję. To, co z mojego punktu widzenia i z waszego punktu widzenia musi być absolutnie kluczowe, także w waszych dziedzinach, nie tylko w obronności, to to, aby pieniądze, które z, no, wypracowujemy wszyscy w Polsce jako podatnicy, które zdobywamy także dużym wysiłkiem i bardzo skutecznie, jeśli chodzi o środki europejskie, w tym ten, ta gigantyczna rzeka pieniędzy, którą wydajemy z, z pieniędzy polskich podatników i ze środków europejskich na uzbrojenie, żeby ona przestała płynąć jednokierunkowo do, wyłącznie do Korei, Stanów Zjednoczonych, Francji yy, czy innych państw, z których importujemy te najnowocześniejsze yy, urządzenia i najnowocześniejszy sprzęt czy broń. I bardzo byśmy chcieli, aby uzyskać tę synergię, czyli to musi być nowoczesne, polskie. Zobaczycie Państwo jutro także rewelacyjne, też na poziomie technicznych wynalazków, polskie drony bojowe, od najmniejszych, z fajnymi nazwami. Ten najmniejszy chyba nazywa się Kleszcz, jeśli dobrze, na, nazwa zło, złowroga i adekwatna. Ale mówię to nie, nie dla żartów.
Jak, kiedy wyobrażamy sobie, jak wielkie pieniądze, w naszym przypadku prawie pięć procent całego P K B, o czym mówiłem ostatnio na spotkaniu w Pabianicach, jeśli wydajemy tak gigantyczne pieniądze, to musimy zrobić wszystko, żeby one pracowały maksy-, w maksymalnym wymiarze tu u nas w kraju. Jeśli chodzi o polskie firmy państwowe, polskie instytuty naukowe. Jutro będę właśnie w Wojskowym Instytucie Wojsk Lądowych, Instytut Techniki Wojsk Lotniczych i ważne jest także, żeby te pieniądze pracowały na rzecz polskiej nauki, która pracuje dla polskiej wojskowości, ale też dla prywatnych przedsiębiorstw, które produkują dla nas. Więc z satysfakcją obejrzałem dzisiaj te atrapy i niech będą takim dla wszystkich was memento, że w Polsce można robić najlepsze, najnowocześniejsze rzeczy i nie będziemy musieli tych pieniędzy, tych naszych polskich pieniędzy wydawać za granicą, tylko, tylko mm, u nas. I przy okazji chcę rozbroić jedną bombę, bo jak w Pabianicach, kiedy mówiłem o tym, jak gigantyczny wysiłek finansowy ponosimy w związku z tym pułapem wydatków na, na, na zbrojenia, to przy okazji też odpowiadałem na pytanie o asystencję, czyli to pytanie, które interesuje tak niepełnosprawnych i ich rodziny. I powstało pewnie nieporozumienie, więc bije się, bije się w pierś, rozbrajając tę bombę. My oczywiście pracujemy, kontynuujemy pracę nad naszym projektem ustawy, jeśli chodzi o asystencję osobistą, i projekt rządowy także będzie złożony w Sejmie. Także o sprawie pamiętamy. Przy tej okazji chciałem tylko jakby zaznaczyć, że rozumiemy wszystkie potrzeby społeczne, i, ale staramy się odpowiedzialnie i uczciwie odpowiadać na pytania, ile pieniędzy jesteśmy w stanie na co wydać. I no, od samego początku naszych rządów te dwie kwestie są dla nas absolutnie priorytetowe, czyli bezpieczeństwo socjalne polskich rodzin, czy to są podwyżki wynagrodzeń, czy to są, czy to jest opieka nad niepełnosprawnymi, żeby, czy, czy babciowe, no nie, nie będę już tu po raz kolejny wymieniał te, te wszystkie zdarzenia i masywne wydatki na szeroko pojętą politykę społeczną i bezpieczeństwo w sensie dosłownym, czyli to, co służy bezpieczeństwu granic, bezpieczeństwu terytorium. I, i liczę tutaj na, na, na zrozumienie. Ale tak jak powiedziałem, asystencja osobista jest tematem, nad którym kończymy pracę także tutaj, tutaj w rządzie. Przy okazji, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, Dzisiaj pojawia się kolejna informacja prokuratury o postawieniu zarzutów obywatelowi Kolumbii, który jest oskarżony o akty dywersji. Próby podpalenia w Polsce, także podpalenie zajezdni autobusowej w Czechach, w Pradze. I to praca naszej prokuratury i naszych służb potwierdziła po raz kolejny, że także w tym przypadku tych prób dywersji były one realizowane na bezpośrednie zlecenie służb rosyjskich. Wtedy, kiedy mówimy o takich potrzebach jak finansowanie uzbrojenia, kiedy mówimy o no, gigantycznym wysiłku polskich służb w ochronie naszych granic i kiedy mówię o tym, że zagrożenie konfrontacją ze strony Rosji, ono będzie tak niezależnie od wydarzeń na Ukrainie, niezależnie od tego, jak zakończy się konflikt ukraiński. Ono jest oceniane przez wszystkich, przez Amerykanów, przez NATO, przez naszych europejskich sojuszników jako zagrożenie stałe, także na, w, w przyszłości. I ono niestety nie jest tylko przyszłością. Dzisiaj jest taki moment, kiedy chciałbym podsumować, żebyście Państwo mieli świadomość też, jak ciężko nasze służby pracują. Chciałem ministrowi Siemoniakowi podziękować i, i, i proszę o przekazanie wszystkim zaangażowanym w te działania, także wyrazić uznanie. My w tej chwili mamy podejrzane i zatrzymane trzydzieści dwie osoby podejrzane o, i te podejrzenie jest uzasadnione, o współpracę z rosyjskimi służbami, które zlecały tym osobom albo akty dywersji, albo pobicia. To jest wśród zatrzymanych, w tym jedna osoba już skazana i siedzi tak na, na amen. Inne są zatrzymane i czekają na, na procesy. Są, jest Polak, są Rosjanie, są Ukraińcy, są Białorusini i, jak już powiedziałem, Kolumbijczyk. I ta lista się nie wyczerpuje. Ale niezależnie od tego, że my jesteśmy rzeczywiście efektywni, jeśli chodzi o działania przeciwko autorom dywersji i pobić na zlecenie, to czas też ogłosić taki no, prawdziwy alert dla wszystkich służb, bo mm, nie mamy dzisiaj wątpliwości, że ta aktywność rosyjska, ona także dotyczy pewnych zorganizowanych środowisk politycznych i że destabilizacja sytuacji na granicach, próba paraliżowania pracy naszych służb, bardzo, bardzo blisko są tych, tych, tych drastycznych akcji dywersyjnych, takich jak próby podpaleń czy pobić. Każdy, kto destabilizuje państwo polskie, czy próbuje zdestabilizować sytuację na granicach, jest bezpośrednio, na co też przecież ma, jest wiele przesłanek, albo pośrednio pomocnikiem rosyjskich służb.
I dlatego będziemy działali bezwzględnie i mm, zwróciłem się do ministrów yy, no, zgodnie z właściwościami, do ministra Siemoniaka, do ministra Kierwińskiego, do ministra Żurka, aby yy, podjęli jeszcze bardziej intensywne i energiczne działania na rzecz zarówno zapobiegania ryzykom, jak i wyłapywania tych wszystkich, którzy atakują państwo polskie za rosyjskie pieniądze. I na podstawie dotychczasowych doświadczeń, także dzięki naszej akcji dość no, wymagającej bardzo wielu zabiegów, także dyplomatycznych, dzięki której zatrzymaliśmy i wprowadziliśmy do Polski jednego z koordynatorów Kremla tych akcji dywersyjnych. Jest w Polsce do dyspozycji prokuratury i naszych służb. Chcę powiedzieć, że jesteśmy w stanie w tej chwili, mówię to nie po to, żeby, żeby państwo uspokoić, ale złapiemy każdego, gdziekolwiek by się chciał ukryć, kto odpowiada albo będzie próbował realizować akty dywersji na terenie naszego kraju i przeciwko naszym obywatelom czy państwu polskiemu. I liczę tu bardzo na pełne zaangażowanie panów ministrów, w których zakresie odpowiedzialności te kwestie się znajdują. Poproszę też pana ministra Kierwińskiego, jeśli pozwolicie państwo jeszcze w tej części otwartej, o krótki raport sytuacji, na szczęście nie powodziowej, ale jednak z wieloma zdarzeniami lokalnymi, dość dramatycznymi z punktu widzenia mieszkańców, więc wiem, że cały czas działa sztab kryzysowy. Dziękuję za, za stały kontakt ze mną, ale poprosiłbym o szybką informację jeszcze na temat aktualnego stanu rzeczy.
Panie premierze, szanowni państwo, tak, od dwudziestego siódmego działa sztab kryzysowy. Staraliśmy się przeciwdziałać jakimś groźnym wydarzeniom. Bardzo dziękuję ministrowi Obrony Narodowej też za postawienie Wojsk Obrony Terytorialnej w stan no, gotowości do niesienia pomocy. W ciągu tych trzech dni odnotowaliśmy prawie ponad cztery tysiące interwencji Straży Pożarnej. To bardzo dużo, du, duże natężenie. Na początku ten front niskiego ciśnienia obejmował południe Polski, więc główne zagrożenie w niedzielę to kwestia opolskiego, śląskiego. Tam już sytuacja się stabilizuje. Od wczoraj wieczorem problemy w województwie pomorskim i warmińsko-mazurskim. Ja wczoraj z komendantem głównym Państwowej Straży Pożarnej byliśmy w Nowym Dworze Gdańskim, byliśmy w Malborku, bo tam sytuacja na godzinę dwudziestą drugą wyglądała najbardziej poważnie. W nocy sytuacja poważna zrobiła się także w Warmińsko-Mazurskim. Mamy podtopienia, lokalne podtopienia w Elblągu, tam lokalna rzeka Kumiela wylała, jeżeli i zalała mieszkańców jednej z ulic. Było zagrożenie także jeżeli chodzi o szpital. Dzięki sprawnej akcji Straży Pożarnej szpital został obroniony. Sytuacja w tamtych terenach też powoli się stabilizuje. Dziś już deszcz nie pada albo pada w znacznie mniejszym wymiarze. Prognozy od, oczywiście na bieżąco je monitorujemy, ale na tych, dla tych najbliższych dni pokazują, że te opady nawet, tak, staram się bardzo, bardzo um, uważać na słowa w tym zakresie, ale prognozy są znacznie mniejsze niż dla tych dwóch minionych nocy głównie, więc wydaje się, że wszystko jest pod kontrolą. Lokalne podtopienia, dwa lokalne problemy, które na bieżąco są zarządzane, czyli kwestia Elbląga, o którym powiedziałem, i kwestia oczyszczalni ścieków w miejscowości Stare Pole. Tam pojechała wojewoda pomorska. Jeżeli chodzi o Elbląg, w drodze jest pan minister Leśniakiewicz, żeby na bieżąco doglądać tej kwestii, ale akcję na bieżąco dowodzi pan komendant Kamieniecki, znany z powodzi wrześniowej, doświadczony strażak, który raportuje, że tutaj sytuacja też się stabilizuje, więc monitorując to wszystko, co się dzieje, patrząc na to, że pogoda bywa kapryśna, wydaje się, że sytuacja zmierza w dobrym kierunku i jest opanowana.
Dziękuję, dziękuję za koordynację i proszę się nie krępować, tak jak przez ostatnie noce, proszę dzwonić nawet o trzeciej nad ranem, jeśli, jeśli coś się będzie działo.
Bardzo dziękuję, panie premierze, za to.
Człowiek i tak nie może spać za długo, także to nie jest dla mnie jakoś irytujące, irytujące doświadczenie.
To prawda.
Okej, dziękuję bardzo. Przejdziemy do naszego porządku obrad, w tym tradycyjnie do deregulacji.